Drodzy słuchacze, dzień dobry. Od dzisiejszego ranka otrzymujemy informacje z Rosji, z których wynika, że doszło do buntu przeciwko Kremlowi. Buntownikiem numer jeden wskazanym w przemówieniu prezydenta Putina jest szef grupy Wagnera Jewgenij Prigożin. Mogę powiedzieć, że z mojej perspektywy ta sytuacja to jest kulminacja już pewnych frustracji, jakie Prigożin miał względem wyższego kierownictwa polityczno-wojskowego Kremla. Trzeba pamiętać, że już od kilku miesięcy, od chwili wykorzystywania grupy Wagnera w bitwie o Bachmut, Prigożin oskarżał zwłaszcza ministra obrony Szojgu i szefa sztabu generalnego Gierasimowa o niekompetencję, o marnotrawstwo, o wadliwe dowodzenie i traktowanie najemników grupy Wagnera jako mięsa armatniego, oskarżając m.in. o brak amunicji, brak prawidłowego zaopatrywania tej grupy. Te zarzuty, ta frustracja szefa grupy Wagnera narastała, zaczęła przybierać coraz większe rozmiary. W ostatnim okresie Prigożin już otwarcie wskazywał, że cała wojna jest przez Rosję źle prowadzona i konieczne są zmiany, ale chyba nikt się nie spodziewał aż tak drastycznego wystąpienia. Trochę analogii w tej sytuacji można odnaleźć w kontekście historycznym, mianowicie w 1944 roku, 20 lipca, dochodzi do zamachu na Adolfa Hitlera. Grupa spiskowców pod przywództwem pułkownika Klausa von Stauffenberga próbowała równolegle obalić ustrój nazistowski w III Rzeszy, próbując zainstalować taki rząd alternatywny. Oczywiście podstawową różnicą z dzisiejszymi wydarzeniami w Rosji jest to, że Prigożin póki co i grupa Wagnera nie usunęła Putina z urzędu, ale równolegle, jeżeli mówimy o operacji Walkiria, planem wtedy spiskowców było opanowanie przy użyciu tzw. armii rezerwowej głównych centrów politycznego i wojskowego kierowania państwem. Ta operacja rozpoczęła się równolegle niejako z działaniami von Stauffenberga. Przyniosła pewne rezultaty, natomiast do pełnego sukcesu zabrakło przede wszystkim poparcia armii. Być może Walerii Prigożin miał podobny plan. Wiemy o tym, że ta operacja rozpoczęła się w wczoraj godzinach nocnych. Dzisiaj mamy informację o panowaniu Rostowa nad Donem, także o marszu w kierunku Woroneża. Na chwilę obecną właśnie w Rostowie nad Donem zainstalowała się jakby taka administracja Prigożyna, natomiast awangarda jego grupy ruszyła na Moskwę. Jakie są cele polityczne Prigożyna? Trudno powiedzieć. Dzisiaj na Telegramie grupy Wagnera wskazywano, że tak naprawdę celem jest zmiana osoby prezydenta. Mieliśmy wystąpienie prezydenta Putina, bardzo ostre. Rosyjski przywódca wyglądał na bardzo zdenerwowanego tą sytuacją i faktycznie zapowiedział ostrą konfrontację i krwawe stłumienie buntu, porównując go do 1917 roku, do okresu I wojny światowej, kiedy na zapleczu walczącej carskiej Rosji w I wojnie światowej wybucha rewolucja. Wiemy o tym też, że mają miejsce już pierwsze walki pomiędzy wojskami rządowymi a tą grupą rozłamową. Z perspektywy prawnej możemy tylko powiedzieć, że w Rosji będziemy mieli do czynienia równolegle z istniejącym konfliktem zbrojnym o charakterze niemiędzynarodowym, konfliktem o nieco wyższym poziomie intensywności niż taką zwykłą przedłużającą się przemocą. Jest to konflikt pomiędzy siłami rozłamowymi, które kontrolują jakąś część terytorium, a stroną rządową. Właściwie jest to już coś, co może przypominać pełnoskalową wojnę cywilną. W kontekście prawnym nie zmienia to, że niczego w kontekście ochrony ludności cywilnej podczas działań zbrojnych, ponieważ zawsze zarówno w konfliktach międzynarodowych, jak i niemiędzynarodowych wszystkie strony muszą przestrzegać podstawowych zasad międzynarodowego prawa humanitarnego, czyli zasady rozróżnienia, proporcjonalności i też stosować środki ostrożności, które minimalizują ryzyko strat wśród ludności cywilnej. Z różnicą jednak w stosunku do konfliktu międzynarodowego jest to, że w takich konfliktach nie ma statusu jeńca wojennego, nie ma statusu kombatanta. Nie oznacza to oczywiście jednak, że dopuszczalne są jakiekolwiek pozasądowe egzekucje. Faktycznie najemnicy z grupy Wagnera ryzykują po schwytaniu ewentualne procesy karne za samo bezpośrednie uczestnictwo w działaniach zbrojnych. Trudno na chwilę obecną wyrokować, czy ten bunt się powiedzie. Oczywiście w takim państwie jak Rosja poparcie ludności nie jest żadną kluczową przesłanką wykonywania skutecznych przewrotów. Przede wszystkim liczy się siła, liczy się poparcie armii i poparcie służb. W 1944 roku Stauffenbergowi zabrakło poparcia armii. Nie jestem przekonany na chwilę obecną, czy Prigożyn ma tak szerokie poparcie armii, a przede wszystkim służb. Trzeba pamiętać o tym, że Rosja jako państwo policyjne, w samej Moskwie mamy siedziby wielu ministerstw siłowych. Jeżeli te specjalne służby nie zdecydują się zachować lojalnie wobec Putina, czyli tym samym zmienią strony, no to w takiej konfiguracji szanse na ten skuteczny pucz ze strony Prigożyna wzrastają. Jeżeli jednak te służby pozostaną lojalne Putinowi, bez wyraźnego poparcia armii, ten pucz jest najprawdopodobniej skazany na porażkę. I to są oczywiście takie bardzo ostrożne przesłanki, ponieważ nie wiemy, co się stanie, kiedy ta awangarda grupy Wagnera w końcu dotrze do Moskwy. Co się wtedy stanie, czy armia rosyjska zdecyduje się na jakieś negocjacje, czy być może zażąda wydania Prigożyna w zamian za amnestię dla reszty członków grupy Wagnera, czy też będzie to rozwiązane w jakikolwiek inny sposób. Najbliższe godziny powinny przynieść wiele wyjaśnień w tej mierze. Dziękuję bardzo za uwagę.